Hej, witajcie po raz kolejny w Dark Souls dwa. Tak jak widzicie, moje życie wróciło do normy, co oznacza, że pomogłem przynajmniej jednej osobie w załatwieniu naszego chciwego demona. Co również z... robi, yy, zdarzyło się w momencie, kiedy czytałem sobie dość ciekawy opis tej duszy, ponieważ yy, jest tutaj tak. Te, teraz posłuchajcie, to jest chyba najlepszy opis, który do tej pory przeczytałem. To jest: jedzenie to miłość, a ten demon tryska miłością. Pożarł wszystko, co poruszyło jego serce, dlatego przez całe życie pozostał samotny. I właśnie jestem wzywany do kolejnego świata, więc spotkamy się, jak już wrócę. Hej, no to witajcie znowu w Dark Souls <laughs> po tej małej przerwie. Tak, pewnie już teraz zauważyliście to. Zmieniłem całkowicie teraz postać. No, wielki miecz już jest teraz moją bronią Prime. Raczej przynajmniej teraz próbuję zrobić, żeby była Prime. Tarczę mam ten wyciągniętą. No i pancerz, który widzicie na sobie, to jest pancerz Alwy, którego już, o którym już opowiadałem trochę czasu temu. No i teraz mam zamiar z nim trochę pobiegać. Poziom, pancerz Almy jest wytrzymały, ale jednocześnie jest bardzo lekki, więc jest idealny dla osób, które po prostu chcą mieć jednocześnie dobry obrót, jak i zasięg, bo ten skurczybyk ma taki zasięg, że to się po prostu w wełbie nie mieści. Facet stał dokładnie chyba po mojej prawej i tak go trafiłem, więc... Hmm. E, I zrobiło to się to dzięki temu, jakby właśnie wezwano. Zabrakło mi... Nie zabrakło mi ten, trochę punktów po prostu z bossa. Otrzymałem i później to, mi, to było wystarczająca ilość, żeby wejść na kolejny poziom wagi, który jest teraz na levelu dwudziestym pierwszym. Jeszcze będę musiał trochę pokombinować. Patrzcie, już teraz będziemy mogli nawet przetestować go sobie. Mam... Bo z, oczywiście zostawiłem jak zwykle dzwo- ten... E, napis na dole, więc będę pomagał jak mogę. To jest właśnie, to mi się właśnie podoba, że ludzie nie stronią od tego, żeby wzywać ludzi do pomocy, a nie, że tam ja jestem wystarczająco dobry, żeby przejść to z solo. No nie, no oni po prostu wychodzą z takiego założenia, że lepiej nie ryzykować i poprosić o pomoc.
Jednak teraz zauważyłem, że nie mam założonych ani jednego pierścienia. Bo przy jednej z walk mnie skubaniec zeżarł. Więc co się równa z tym, no po prostu... E... Znowu zostałem rozebrany do rosołu przez niego. No i tyle co porobiłem, co porobiłem, że nic. Eee. No cóż. No ale. E, wrócimy w końcu do tego. Trochę żeśmy... No, cztery i pół tysiąca. Oczywiście musiałbym później pójść zostawić medaliony do oby tego posągu, no ale to tam zajmę się najwyżej tym poza materiałem. Już. No i widzicie, spotkaliśmy po raz kolejny Lukię Till.
Sorry to have burdened you so. This is for you, by way of an apology.
No. I co to jest? Pierścień stalowej ochrony. Pierścień stalowej ochrony. Plus jeden. Czy ja mam taki właściwie... A nie, tu jest. Uuu, wagę mi zwiększa. Yy. Dobrze by byłoby mieć przynajmniej te parę pierścieni, ale... Czekaj, to będę musiał chyba wejść w coś nieco lżejszego. Jakieś rękawice lżejsze, żeby po prostu móc jeszcze mieć pierścienie przy sobie. Pance, no niestety musiałem pochować równocześnie moje dzwoneczki, żeby móc ten yy, nosić cały set z mieczem. Miecz jest potężny, ale niestety waży swoje, więc... No i teraz już przykładowo nie mogę ten... La, nie fajnie. Hmm. Albo w ogóle? Dobra, bez rękawic chwilowo będę biegał. Najważniejsze, żeby mieć po prostu... zadawać obrażenia, mieć obronę odpowiednią i ten. Mm. No, weźmiemy sobie tego. Nie możemy wziąć sobie tego, bo jest za ciężki. Przy poziomie siedemdziesiąt procent już nie mam takiego tego obrotu, tylko mam już ten taki jak kłoda spadanie w dół, więc hmm, to mi się raczej nie przyda. A tak na razie to pancerz mam na tym, na odpowiednim poziomie. Jeszcze oczywiście wykorzystam więcej punktów moich na ten, na jego udoskonalenie. Tutaj wiara z kimś się bije, przed tobą kłamca, tu ten. Ludzie umierają z jakichś dziwnych powodów, nawet nie wiem jakich. Tutaj nic nie widać. Może ktoś ich napadł? Nie wiem. Nie wiem. Ale na pewno oni nie są zbyt przyjemni.
No, jak, jak mi kurde Tom. Oj! What the hell? Co to było? Jak mi brakowało... Jasny gwint, czemu się obracasz? Wystarczy zrobić gałkę w złą stronę i... Od razu na Frombork wysyła ci atak. Dobra, tutaj... A, cześć! Jeszcze da... Jeszcze całą truciznę na siebie wylał. No ale w sumie jemu to... Ona nic nie robi. Mi tak, ale jemu nie. Pierścień szybko przywraca mi ten od... Rozjarzony klejnot życia. I ten większy. Ala. A tu jeszcze po bokach stoją ci łucznicy. Muszę go sprowokować do wejścia do środka. Dziękuję, że zgodziłeś się wejść do środka. A jak, jak chcesz spaść, to no nie ma problemu. Dla mnie to, to, to jest po prostu łatwiej. Muszę uważać, nie dać się zabić, bo nie chcę znowu szlak. Nie chcę znowu przechodzić przez bossa. Dziękuję, żeś się obrócił tyłem do mnie. Srebrno-czarny na włócznia. Srebrno-czarna włócznia, mówisz. I co? No nie ma tego elementu takiego, jakiego co on tam miał. No ale cóż. Dobra, na szybko. Żeby mnie tutaj nie otruli za bardzo. Jeden nie żyje, drugi. Drugi też.
Tutaj kolejna ta. Trucizna. Nie wiem w ogóle, czy warto jest go atakować. Tego na pewno nie przeskoczę, więc bye bye. Nie mam zamiaru dać się zatruć. Hmm. Tutaj nic. Tam. Aha, jeszcze tam. Przecież tutaj była gdzieś dźwignia wcześniej. Pokój wcześniej. Gdzie mnie, ci, gdzie mnie tamci zaczęli tłuc, tak delikatnie rzecz mówiąc. Tutaj? Tak, tutaj. Aha. Czyli tą... Te to, co całe miało... No, tą miskę z tą trucizną miało przenieść do góry. Dobrze wiedzieć. Nie. A, to po prostu podnosi do góry, żeby w to nie uderzyć i czasami nie ten, nie zatruć się. To jest dobry atak właśnie na takie miejsca. Ale kurde, celuj. Trafiłem? What? Mm. Ja się nie, ja się nie będę kłócił, ja się, ja, ja, mnie to wszystko po prostu wisi i powiewa. Mnie to po prostu pasuje. Pika. Będę się mógł piką bawić. Nią. <laughs> Dobra, czyli jedyną drogą, która mi została, jest droga do góry. Cześć! A ty dokąd? To mi raczej nie wygląda na miejsce ze bossem. Ale na miejsce z pochodnią może być. Dobra, pochodnia rozpalona. He.
Spróbuj pochodnia. Yy. Przy ostatni, przy zaginionym grzeszniku to działało, no to czemu by nie ten? Spalenie. Zaklęcie, podróż. Nie. Chyba powinienem włączyć inną opcję. Współczuję wam. Eee, dobra. Pochodnia. Zapal pochodnie. I co z tym? Zapal. Przestał działać, ale te się nadal działają, nie? Tu jest nadal zatrute jak trza. Ale rozwalone jest, rozwalone jest. O nie, czekaj, przestaje działać. Nie ma hałasu, cisza, spokój. Wszystko się... To jakby... Nie, no wszystko... Nie wiem, już teraz straciłem praktycznie orientację, czy to już było widoczne, czy nie. Gaz nadal jest. Nie wiem, no to po co to było? No ale zobaczymy. Czarna bomba idzie palająca. Sześć. Coś rozwaliłem. Co to jest? A. Czyli nie warto tego zamykać na razie. Aha, to jest winda. Która ma pod spodem ukryty przedmiot.
Duża dusza, bo... O hell no! O hell no! Wow! Wow! Oh! Serio? To mnie chciało zabić! Tam jest jakiś koleś. E, ale najpierw jeszcze zobaczmy, co tutaj za przedmioty są do wzięcia. To się zjarało, przestało działać i co? I... Stoję na krawędzi. Kadzidło postaka. I jakiś koleś. Kryjówka jakaś? Nie.
Shush, you idiot. Stay quiet. I'm on the run. Don't give me away. You're a fugitive too, eh? Yeah. Why else would you be here? It's got death written all over it.
Mhm.
You want to climb down here? I can lend you a ladder. But, um, how much can you...
<coughs> Wybaczcie.
Why, yep. I'm trying to help you, you know. Have you no gratitude?
Pomóc za pieniądze.
Downright rude, really. But I, I, I've got, I've got a soft heart, so I, I let you off.
Ale mam miękkie serce, więc... Tym razem ci daruję. Serio? dwa tysiące trzysta... Dobra, niech będzie.
All right.
I skąd żeś wziął tą drabinę? Stała obok? Czyli jaki sens był w tym, że
Ah, go on ahead. I won't offer this deal twice.
wcześniej nie było drabiny, teraz nagle jest i on mi pozwolił zejść tutaj, nie wiem po co. Chyba już wiem, nawet wiem po co. Kamienny klucz Ferosa i migoczący tytan. Feros, tak. Kamień migoczący też się przyda na pewno do tego, jak będę robił jakieś kolejne upgrade'y pancerza, a muszę zrobić upgrade'y pancerza. No bo maskę też będę musiał zmodyfikować sobie troszkę. Ale najpierw jeszcze zajmę się tym tutaj. Oj! Utrata połączenia? Czemu? Ale dobra, teraz chyba raczej nie będę.
chwilowo wchodził gdzieś we, w te jakieś bossy czy coś. Maska manekina. Zmniejsza mi ten noszenie, ale jak to wygląda? Boże, jakie dziwadło. Dobra, wolę zostać przy masce tego grzesznika. Ja to jeszcze idziemy tu. I w sumie nie fajnie, że się rozłączyłem ze Steamem. No ale cóż, tak się zdarza. Cześć. Tam się dzieje coś niedobrego. Czemu w bok celujesz? Dobrze. Ta kobieta ogniem strzela. Gorąca dziewczyna. Czy ja w ogóle muszę... Tam coś na dole jest, ale... Czy to jest warte uwagi? Żeby one mnie tam tak bombardowały? A też musi być pewnie jakaś druga droga, żeby się dostać do nich. A w dziurę bym wlazł. Dobrze. Tutaj jest pewnie tyn. Trutkens. Aha. I one są. Nie mam tych włożonych. Czemu nie mam włożonych? A no tak, bo ten mnie zeżarł. Ech. Fajnie. Obie zostały zatrute, więc... No, w sumie musiałbym zakończyć na tym odcinek, a skoro że się ten rozłączył, to muszę zobaczyć, co tam się stało. A więc tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.